Jesteśmy po nagraniach odcinka specjalnego Familiady z udziałem uczestników siódmej edycji Sanatorium Miłości i rozmawiamy z Danutą. E, Może na początek, skąd pomysł, by szukać drugiej połówki akurat w Sanatorium Miłości?
Sanatorium Miłości od pierwszego odcinka oglądałam i bardzo mi się ta formuła spodobała. Ponieważ jestem od ponad trzydziestu lat sama, więc pomyślałam, zgłoszę się, może mi się uda. Ale przez te sześć odcinków nie miałam czasu jakby trochę. Byłam zajęta, pracowałam, bo jestem z zawodu fotografem, więc miałam też swoje różne sesje, wyjazdy i nie miałam na to czasu.
Mhm.
A dwa lata temu, nie no, trzy lata temu urodziła się wnusia moja, więc jeździłam do niej i spędzałam dużo czasu. Ale teraz w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w maju siedziałam sobie z córką, w Dzień Matki to był, i mówię tak: córcia, co ty na to? Jak ja bym się zgłosiła do Sanatorium Miłości? Tak, oczywiście, no to dawaj, otwieraj komputer, wypełniamy formularz. No i tak poszło. I wypełniła. No chciałam iść poznać nowych ludzi, bardzo lubię poznawać i przy okazji mówię, może jakaś miłość znajdzie dla mnie.
Mhm. E, Czy przez te trzydzieści lat y, tradycyjne metody poszukiwania tej drugiej połówki zawodziły?
Szczerze mówiąc, po rozwodzie z moim mężem, to ja już zamknęłam się na mężczyzn, bo jeszcze miałam jedną znajomość, no ale ten mężczyzna mnie również zranił. Oczywiście nie mieliśmy związku, nie mieszkaliśmy ze sobą, spotykaliśmy się, pomagał, no ale to się rozeszło, poszedł do innej kobiety.
Mhm.
I od tamtego czasu poświęciłam się dzieciom i pracy, i pracy. I nie szukałam tak naprawdę mężczyzny. Ale już wreszcie pomyślałam, że już moje dzieci są dorosłe i trzeba coś zrobić dla siebie.
Mhm.
I że to jest teraz, mój czas. Bo kiedy, jak nie teraz? No i wypełniłam formularz, udało się. Przeszłam całą tą drogę i dostałam się, z czego jestem bardzo szczęśliwa, bo spełniło się moje marzenie, a jeszcze moje marzenie było zostać aktorką, więc chociaż część swoich marzeń spełniłam, a może jeszcze miłość znalazłam, to się Państwo dowiecie.
Mhm. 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 E, Czyli uznałaby Pani swój udział w programie za udany?
Bardzo udany. Jestem bardzo szczęśliwa. Uważam, że mój udział był bardzo udany.
Mhm. A proszę powiedzieć, bo w tej edycji, jak, ta edycja jak żadna inna powoduje mnóstwo emocji, często skrajnych u telewidzów, zwłaszcza po ostatnim odcinku i pamiętnej sytuacji e, z Anną i Edmundem. E, Czy Pani zdaniem reakcja Anny była przesadzona?
Reakcja Anny może i była trochę przesadzona, to znaczy w sensie tym, że Eddie po prostu nie dawał jej spokoju, aczkolwiek ona czasami dawała te sygnały, tylko ja jestem taką osobą, że zrobiłaby to w inny sposób, po prostu na spokojnie.
Mhm. Mhm.
Ja bym rozmawiała na spokojnie i ja osobiście mówiąc szczerze.
Mhm.
Tutaj bardzo krytykują Anię, aczkolwiek ja byłam tam w środku tego wszystkiego i mam troszkę też inne zdanie, bo ja Anię bardzo lubię, bo na samym początku to my się nawet zaprzyjaźniłyśmy i tak trwa cały czas.
Mhm.
Zresztą z wszystkimi dziewczynami mam kontakt i, i było bardzo fajnie.
Mhm. Mhm.
A co pani uważa o Marcie Manowskiej? Y, Pojawiają się głosy wśród fanów programu, że nie radzi już sobie do końca z prowadzeniem Sanatorium Miłości, zwłaszcza po tej sytuacji e, z Anną i Edmundem. E, Czy pani zdaniem dawała radę jako prowadząca?
Dla mnie Marta Manowska jest super kobietą, dawała sobie radę.
Mhm.
Moje jest takie zdanie, jest bardzo ciepłą, miłą, sympatyczną.
Mhm.
Dawała sobie radę, robiła co mogła.
Mhm.
Ja ją bardzo mile wspominam i po prostu y, moim zdaniem to dawała radę.
Mhm. A przy, widzowie wciąż muszą czekać jeszcze na finał Sanatorium Miłości i wybory króla i królowej turnusu.
Tak.
Ja wiem, że tutaj nie może pani zdradzać szczegółów tego, ale może y, pani tylko powie, czy w pani odczuciu na króla i królową turnusu zostały wybrane odpowiednie osoby.
Uważam, że na króla i królową turnusu moim zdaniem są wybrane osoby właściwe, które ja bym wysłała. Wybrałabym, ale może bym króla zamieniła, ale to jest moje tylko zdanie, ale jest okej.
Mhm. Czyli rozumiem, że i mówiąc o finale Sanatorium Miłości, widzowie mogą się spodziewać pewnej niespodzianki.
Tak, mogą się spodziewać.
W kwestii wyborów i nie tylko?
Może. Hmm, no, no tak, nie tylko.
Mhm.
Będą niespodzianki, trzeba oglądać.
Mhm. E, Dobrze. E, Te... Było Sanatorium Miłości, e, teraz jest Familiada, a co dalej? Ma pani jeszcze jakieś plany na dalszą telewizyjną karierę?
Oj, chciałabym. Ja to bym chciała wystąpić w jakimś serialu, może pójdę na jakiś casting, no w jakimś filmie jeszcze bym chciała zagrać.
Mhm. Mhm. Gdyby pani mogła wybrać serial, to jaki by to był?
Jest to. To znaczy, nie wiem, czy by mogła wybrać, bo to też zależy od potrzeb telewizji, kogo poszukują.
Mhm.
W każdym bądź razie, no, no wiem, że są takie seriale, gdzie można się zgłaszać, te trudne sprawy, na przykład jakieś rodzinne seriale, aczkolwiek e, <laughs> M jak, M jak miłość, tak?
Mhm.
M jak miłość mi się podoba, ale tam wiadomo, że nie ma szans, tak?
Mhm. No, czy ja wiem?
Ale, ale może jakąś taką niewielką rulkę, może jakaś nawet statystka gdzieś tam, bo ja chodziłam do takiej szkoły fotograficznej i też miałam w osiemdziesiątych latach y, praktyki w wytwórni filmów fabularnych w Łodzi, więc y, przyglądałam się pracy na planie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Podobało mi się to wszystko bardzo. Zawsze marzyłam o tym. I telewizja, fotografia, telewizja to jest mój świat, to jest mój żywioł.
Ja uważam, że wszystko jest możliwe. Mhm. Mhm.
I do ty- też teraz się zajmuję jeszcze fotografią.
Mhm.
Dla, dla znajomych, rodziny, jak jest jakaś potrzeba, to ogarniam to.
A gdyby pojawiła się propozycja występu w kolejnej edycji Tańca z Gwiazdami, zgodziłaby się pani?
Tańce z gwiazdami?
Tak.
Tak, zgodziłabym się. Kocham taniec, bardzo kocham.
Mhm.
Tak, moja córka jest tancerką, więcej nie zdradzę.
Mhm.
Ja też bardzo kocham gimnastykę, taniec.
Mhm.
No, zresztą było widać chyba tam w odcinkach, jak wywijam.
Mhm.